Witam wszystkich serdecznie na takiej małej dopince drugiej części vlogu o pogodzie w Krakowie. Ta droga kiedyś była drogą, ale zamieniła się w rzekę. Ogólnie planuję właśnie nagrać tu mały dokument, ale na razie ciężko tam dotrzeć, ponieważ nie spodziewałem się, że będzie aż tak. Także warunki pogodowe w Krakowie, no niestety prognoza pogody, tak jak wcześniej wspomniałem, no nie zapowiadają się dobrze. Ma lać przez tydzień, półtora. No jak sami wiecie pewnie dobrze, Wisła już jest naprawdę na wysokim poziomie i nie zapowiada się, żeby zmalał, tylko cały czas rośnie. A ja właśnie kombinuję, jak przekroczyć tą rzekę. Wprawdzie jestem w obuwiu wojskowym i teoretycznie wodoszczelnym, a to teoretycznie to jest takie z naciskiem na teoretycznie. I tak widzę, że chyba tu się nie przedostanę. O, raczej nie. A więc muszę iść naokoło. No nic. Chciałem tylko pokazać, jaką trasą. No jak sama sąsiadka powiedziała, tylko wariat wychodzi w taką pogodę, żeby coś nagrywać. No cóż, pani sobie nagrywa gotowanie w domu, a ja mam wersję hard w terenie podczas ulewy, która trwa już trzeci, czwarty dzień. I maszeruję sobie, właśnie wpadłem w błoto. Jest troszkę mocarnie. Planowałem iść skrótem. Ten skrót wygląda troszeczkę jak jezioro. No to idziemy rzeką. Rzeką już nie jedną chodziłem. Lubię takie wyprawy, zwłaszcza na Słowacji. No i jedziemy z grubej rury, jak to mówią. Cały czas napiernicza deszczem. No, jest dobrze. Znaczy, no nie jest dobrze, tylko że jest dobrze tutaj. Że jakoś jeszcze w miarę da się przejść. O, kanałek się zapchał chyba troszkę. A ja dalej maszeruję twardo rzeką. Statyw w plecaku. Zapas piwa na wieczór. No i no cóż, koniec części drugiej. Pozdrawiam wszystkich i oby nie było powtórki z 97 roku. Wprawdzie miałem wtedy 6 lat, ale kojarzę. Pewne... O! Dostałem mokrą gałęzią w twarz. Najgorzej. No nic. Kończę część drugą. Pozdrawiam was wszystkich. Trzymajcie się bezpiecznie i cieplutko. No i udanej majówki miało być, ale <laughs> jak widać, udana majówka. Grilla bym nawet pod balkonem nie rozpalił. Pod werandą. No cóż. Pa.